Zapraszamy na afterparty.
My nie chcemy być z Kamilem już w grupie. Nie chcę już być dłużej w grupie VIP-ów z Kamilem z powodu Kamila, na terenie Kamila, z powodu pomysłów Kamila i jego energii. No po prostu Kamil mnie irytuje, no i tyle. Po prostu jest to gościu, który myśli, że zawsze będzie nami kierował i tak jak dużo razy mu odpuszczałam, tłumaczyłam sobie sama, że to jest tylko jego gra, że on żartuje, tak po prostu już mnie to męczy.
I on nas cały czas poniża tam u tej Ewy, nie? Widzisz?
Popisuje się, może chce pokazać, że jest władczy.
Strasznie.
Zaczęła się dyktatura Kamila, tak. Może nie aż tak na razie surowa jak Łukasza, ale coś ma to taki smaczek, no, tej dyktatury.
Łukasz to robił konkretnie, on to robi w białych rękawiczkach i on tak robi od początku. Obraża wszystkich w białych rękawiczkach. No ile można tego kurwa słuchać?
Dopóki nie zjemy, wy nie możecie zacząć jeść. I jeżeli któryś z nas będzie głodny, jeszcze może zjeść waszą porcję.
Dobrze, zjedzcie.
Zatem,
Smacznego, mam nadzieję, że wam smakuje.
Ale co, my musimy to zjeść? Musimy?
Tak, dopóki nie skończymy jeść, to oni nie mogą zacząć.
Ja nie mam na to siły już, dlatego ja to p***dolę.
Dawidku, dla ciebie idzie to z tabasco sobie, wiesz.
No Kamil klasycznie, no. Wykorzystuje swoją inteligencję do bycia po prostu gnojem. Wykorzystuje pozycję, którą ma w zadaniu, czyli pozycję prezesa i zamiast fajnie prowadzić i animować te zajęcia, to po prostu dowala wszystkim, no. Dowala, nadaje.